Cześć trenerze. Kilka słów ode mnie, dlaczego warto i przede wszystkim jak skutecznie używać F C A P, żeby zajęło to dosłownie trzydzieści sekund, a dało maksymalną wartość. W aplikacji w zakładce Motywacja masz skład swojej drużyny. Masz cztery kolumny. Dwie pierwsze to twoje trenerskie kolumny postępu piłkarskiego i zaangażowania. Dwie kolejne to edukacja i zachowanie, coś co uzupełnia rodzic. Jeśli oczywiście chce, to nie jest dla niego obowiązek. Ale o tym opowiem za moment. Jak używać Twoich odznak? Postęp piłkarski to nie jest coś, co masz analizować na przestrzeni dwóch, trzech czy dziesięciu treningów. Postęp piłkarski to jest nic innego jak cel treningowy czy turniejowy. Załóżmy, że chcesz, aby zawodnicy na dzisiejszym treningu wchodzili w jak największą ilość pojedynków jeden na jeden. Nastawiamy się na dribbling. Komunikujesz to swoim zawodnikom i masz narzędzie do motywowania ich i przede wszystkim do przekazania klarownego feedbacku w sposób, który młody zawodnik rozumie. W dzisiejszych czasach, żeby zainteresować zawodnika, żeby cię słuchał i się realnie skupił, to dosłownie kilkanaście sekund. Bez wizualizowania jest to bardzo trudne. A zaangażowanie? Zawodnik przyszedł na trening, angażuje się, słucha, nie rzuca granulatem w inne dzieci, należy mu się odznaka. Dzieci kochają być nagradzane i to ich napędza i motywuje do pracy, nie kara. Więc zakładamy tak standardowo, że każdemu zawodnikowi, który przyjdzie na trening, należy się jedna i druga odznaka i teraz zaczynamy od takiego stanu. Jeśli jednak zakomunikowałeś jasno, jaki jest cel, a zawodnik X tego nie realizuje i przekazujesz mu ponownie, że nie takie jest założenie, to mówisz: Janek, nie będzie dzisiaj odznaki. Uwierz mi, zmieni swoje nastawienie momentalnie. I analogicznie, tak samo z odznaką zaangażowania. Pamiętaj, wykorzystuj to narzędzie do komunikacji, rozmowy, podkręcania zawodników. Jeśli nadasz tylko odznaki na koniec treningu, bez żadnego ich zbudowania, to narzędzie się nie sprawdzi. To nie jest aplikacja do sprawdzania obecności. Ona ma realnie Tobie pomóc w praktyczny sposób. Wygląda to tak, że musisz kilka razy w trakcie treningu podpompować zawodników. Panie i panowie, pamiętamy o celach treningowych, pracujemy na odznakę. Kilka takich podbić i na kolejnych treningach zawodnicy sami będą przychodzić i pytać, czy im się odznaka należy. Wejdzie im to w krew i przede wszystkim nauczysz ich w prosty i szybki sposób otrzymywać feedback, dostarczając jednocześnie rodzicowi raport na ten temat, jak zawodnik pracuje na treningu, bo każdorazowo po nadanej odznace rodzic otrzymuje powiadomienie, że jego dziecko zostało odznakę. Budujemy w ten sposób świadomość rodzica i dialog między dzieckiem, bo oczywistym jest, że rodzic zapyta: hej, za co dostałeś odznakę? I merytoryczna rozmowa się zaczyna. No i zaczynają rozmawiać, a bo trener dużo kazał dryblować, więc dostałem odznakę. W takim przypadku nawet po turnieju, gdzie zajmujecie przedostatnie miejsce, jeśli nadasz zawodnikom odznakę, to po prostu do nich to dotrze, że zrobili założenia i to było najważniejsze w tym turnieju, niekoniecznie wygrana. Oczywiście fajnie jest wygrywać, ale można wygrać i nie dostać odznaki postępu. Bo na przykład nie zagrają zawodnicy tak, jak ty tego oczekiwałeś od zawodników.
W ten sposób budujesz też świadomość rodzica, że można wygrać i nie dostać odznaki. To znaczy, że szkoleniowo nie był to dobry turniej, ale można zająć ostatnie miejsce i dostać odznakę. Presja rodzica jest wtedy mniejsza, bo wiedzą, że były jakieś dodatkowe założenia, o których rodzic mógłby w ogóle nie wiedzieć. Uwierz mi, to działa. Jeśli tylko będziesz odpowiednio używał narzędzia, mentalność Twoich zawodników i rodziców totalnie się zmienia. Celem naszego systemu jest zbudowanie motywacji wewnętrznej zawodnika, ale zaczynając od zbudowania nawyków dzięki motywacji zewnętrznej, a później wykorzystując F C A P jako suplement budować systematycznie samoświadomość, kształtując w zawodniku motywację wewnętrzną. A co z tymi odznakami edukacji i zachowania? Trenerze, jesteś olbrzymim autorytetem dla dziecka. Bardzo często większym wielokrotnie niż sam rodzic. Wystarczy, że od czasu do czasu podczas treningu powiesz do zawodników: hej, obserwuję waszą edukację i zachowanie, weźcie się do roboty. To wszystko. Zawodnik natychmiast będzie wiedział, że ups, trzeba słuchać rodzica, bo to właśnie rodzic ma możliwość nadawania zawodnikowi odznak edukacji i zachowania. To nie zawsze będzie odznaka tylko za przeczytanie lektury, ale też za to, że zawodnik wyjdzie z piłką na podwórko i samodzielnie potrenuje godzinkę. To, jak rodzic i ty będziecie używać aplikacji, zależy tylko od was. To nie jest profesjonalne narzędzie. To jest amatorskie narzędzie, wręcz prymitywnie proste. Ale w tym cały sukces. Poświęcasz trenerze na to trzydzieści sekund, a wartość jest olbrzymia i co najważniejsze, to nie jest smutny formularz, który się wyświetla gdzieś na stronie. To jest wizualizowane w sposób zgrywalizowany, jak karty zawodników, które pewnie dobrze znasz, czy karty w FIFA. Każdy zawodnik ma swoją kartę, gdzie odkładają mu się levele i odznaki, ale również overall ze sparingów, turniejów i strzelonych bramek. To wszystko dzieje się automatycznie. Nie zapominaj, że F C A P to aplikacja do turniejów i sparingów, więc jeśli szukasz drużyn do turnieju czy turniejów lub sparring partnerów, to również zrobisz to za pomocą kilku kliknięć. Mamy sześćdziesiąt tysięcy użytkowników i trzydzieści tysięcy drużyn. Jest z czego wybierać, a cały czas rośniemy. Tylko w przypadku, gdy grasz sparring i jesteś organizatorem, to musisz plusikiem wpisać bramki, aby zliczyły się na karcie zawodników twojej lub przyjezdnej drużyny. Na turnieju to wszystko robi organizator lub sędzia. Więc krótko mówiąc, komunikuj się, rozmawiaj z zawodnikami, nadawaj odznaki, zobaczysz, jak momentalnie twoi zawodnicy zmieniają swoje nastawienie albo wchodzą po prostu na inny poziom. Mógłbym tutaj przedstawić opinię od innych trenerów, którzy na początku często byli niechętni, a później jak widzą efekty, to nie wyobrażają sobie nieużywania aplikacji. Ale nie będę tego robił. Po prostu zobacz sam, jak w praktyce to działa. Jeśli chcesz używać F C A P, rozmawiaj z rodzicami, którzy jeszcze jej nie mają. Powiedz, że to dla Ciebie ważne, a przede wszystkim rozmawiaj z zawodnikami. Oni sami przekonają rodzica do instalacji. Wystarczy, że po treningu powiesz: panie i panowie, odznaki nadane, jeśli chcecie zobaczyć, co tam kliknąłem, rozmawiajcie z rodzicami. I momentalnie dziecko biegnie do rodzica i łatwo się domyślić, co się dzieje, jeśli rodzic tej aplikacji nie ma. Po prostu wyciąga telefon i instaluje. To jest ważny zabieg do tego, aby dziecko z rodzicem rozmawiało i w ten sposób budowało dialog i świadomość. Ale również do tego, aby jak najszybciej dzieci, które nie mają kart, miały je natychmiast. Działaj, powodzenia i do zobaczenia w aplikacji F C A P.